The Game Awards dwa tysiące dwadzieścia pięć zbliża się wielkimi krokami i podczas jednej z takich rozmów doszliśmy z niektórymi chłopakami z redakcji, że przy tej okazji my także przygotujemy takie swoje typy, jeżeli chodzi o nadchodzącą galę. Ja jestem Azuravill i zapraszam Was na materiał, w którym omówimy sobie nasze typy na tegoroczne T G A dwa tysiące dwadzieścia pięć oraz wskażemy tytuł, który rzeczywiście zasłużył sobie na miano gry tego roku. Zanim zaczniemy, to jeszcze muszę wam tylko wytłumaczyć, że w tym materiale nie będziemy omawiać wszystkich dostępnych w tym roku kategorii, bo jest ich po prostu za dużo i ten materiał trwałby zdecydowanie za długo. Wybraliśmy dziesięć kategorii i w ich ramach zdecydowaliśmy się wybrać swoje typy. Oczywiście na samym końcu każdy też opowie o swoim typie dla tytułu GOTY dwa tysiące dwadzieścia pięć. Skoro tą formalność mamy już z głowy, to możemy przechodzić do konkretów. Na początek zaczniemy sobie od najbardziej wyczekiwanej gry i tutaj głos oddam chłopakom.
Dobra, dajcie mnie tę grową Eurowizję. Najbardziej oczekiwana gra. Ja powiem wam szczerze, że ja nigdy nie czułem jakiegoś tam ogromnego vibe'u na G T A sześć, ani w ogóle na G T A. Ja radochę z G T A przestałem mieć, jak skończyłem jakieś piętnaście lat. Za dzieciaka jasne, grałem bardzo dużo w Vice City, dużo grałem w San Andreas, ale im więcej mam lat, tym mniej po prostu radochy mi sprawia ta gra. I tutaj mój głos, no kurczę, no <laughs> Wiedźmin cztery. <laughs> Bardzo jestem ciekaw, jak wyjdzie Resident Evil, bo no zapowiada się dość ciekawie, chociaż znając Capcom, no to może skończyć się tak, że tych mikropłatności będziemy mieli tam całą masę, tak jak mieliśmy to w Dragon's Dogmie. zero zero siedem nie interesuje mnie wcale. Tak totalnie jest mi to obojętna ta gra. Jestem ciekaw, jak wyjdzie Wolverine, ale kurczę. Super bohaterskie gry od Sony. Spider-Man no nie były jakimiś wybitnymi grami, więc tak jak już mówiłem, no mój głos w tym przypadku idzie na Wieśka.
To gry, na którą najbardziej czekam. No to niektórzy powiedzą G T A sześć, inni Wiedźmin cztery. Ja jednak powiem coś bardziej takiego bliskiego, bo gra będzie miała premierę za dosłownie, nie wiem, dwa miesiące. Chodzi mi dokładnie o Resident Evil dziewięć Requiem. Moja historia z Residentami jest dosyć świeża, bo dosłownie w tym roku miałem okazję sprawdzić tę serię tak w ogóle. Nigdy wcześniej nie miałem z nią styczności. No i zagrałem w remake dwójki. I kurde, powiem wam, że szczerze zakochałem się w tej serii. Serio, Residenty są super, <laughs> mi się strasznie podobają. Dlatego też nie mogę się doczekać dziewiątej części, bo wrócimy do Raccoon City i będzie to swego rodzaju domknięcie wszystkiego, co było do tej pory. Choć co prawda można mieć do tej gry pewne wątpliwości, wydaje to w końcu Capcom, A wiadomo, jaki Capcom jest i jak lubi wpychać mikrotransakcje do swoich gier, nawet singlowych. No, przykład Dragon's Dogmy dwa.
Najbardziej oczekiwaną przeze mnie grą jest Wiedźmin cztery i to nie jest tak, że jestem patriotą. Ja po prostu nie przepadam za G T A. Poza tym uważam, że Wiedźmin cztery jest bardziej ekscytujący. Mamy tutaj polską firmę, która współpracuje jednocześnie z Nvidią oraz Epiciem. W połączeniu z rosnącym doświadczeniem C D Projekt Red w tworzeniu otwartych światów naprawdę może dodać niesamowity efekt.
Ja ze swojej strony mogę wskazać tutaj Wiedźmina cztery i nie zrozumcie mnie źle, nie przemawia przeze mnie tylko patriotyzm czy jakiś tam specjalny sentyment, ja po prostu jestem ciekaw tego, czy Redzi byli w stanie na przestrzeni właśnie ostatniej dekady w zasadzie wyciągnąć jakieś wnioski konkretne dotyczące systemów rozwoju postaci z Wiedźmina trzy czy z Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Mam nadzieję, że tak i głównie ze względu na to oczekuję tego Wiedźmina cztery. Oczywiście no, dochodzą też kwestie tego, czy będą w stanie poradzić sobie z Unreal Engine pięć i wobec tego też mam jakieś tam nadzieję, ale dla mnie akurat nie jest to tak ważny priorytet, jak kwestia rozwoju postaci i tego, co oni w ogóle gotują, jeżeli chodzi o Ciri jako główną bohaterkę.
Według mnie kategorię najlepszego debiutu gry indie wygrywa Dispatch. On jest prawdziwym fenomenem. Wskrzesił w moich oczach i prawdopodobnie w wielu innych jakiekolwiek nadzieję do tego, że gry typu Telltale mają jeszcze przyszłość. Zachwyca animacjami, stylem, narracją, no i przede wszystkim tym, że w końcu wplótł jakiś inny gatunek do Telltale'a, czyniąc go tym bardziej, bardziej interaktywnym i bardziej to już przypomina grę, a nie interaktywny film, co nie zmienia faktu, że Dispatch naprawdę wciąga się jak bardzo dobry serial.
Najlepszy debiut indie. Megabonku, gdzie jesteś, tęsknię. Nie wiem, czy powinienem oddawać głos <laughs> w tej kategorii, dlatego że nie grałem w Blue Prince'a, nie grałem w Despelote i nie grałem w Dispatcha, chociaż o Dispatchu no, słyszałem wiele, wiele dobrego, ale też ja nie jestem e, fanem takie, tego typu gier. Więc no jak już miałbym zagłosować, no grałem w Clair Obscur, więc niech będzie Clair Obscur.
Jeżeli chodzi o najlepszy debiut indie, no to tutaj wybór mógł znowu być tylko jeden i jest nim Dispatch, bo uwierzcie mi, ja jestem nadal pod ogromnym wrażeniem tego, że studio, które wcześniej nie wydało nic konkretnego, nie miało żadnego portfolio, było w stanie stworzyć produkcję, która jest tak grywalna, jest dobrze zaprojektowana, jest przede wszystkim też bardzo ładna. Ona wygląda jak stworzona przez wielu doświadczonych deweloperów, którzy skroili ją w wielu aspektach pod każdym calem, przelewając na to wiele lat swojego doświadczenia. Dispatch to gra, która naprawdę bawi i jest też w stanie sprawić, że chce się w nią grać. Ona ma w sobie te elementy, jest do tego stopnia dobrze zaprojektowana, że rzeczywiście nie czuć naleciałości typowo amatorskich. Tutaj widać pełną profesjonalizację, czuć to I za to zdecydowanie należy im się ten tytuł. Jeżeli chodzi o najlepszą grę niezależną, no to tutaj wybór mógł być prosty. Jedni powiedzą, że no zdecydowanie ekspozycja, ale ja powiem, że będzie to Hollow Knight Silksong. Team Cherry pokazując nam, że mając odpowiednio dużo czasu, czując oczywiście presję społeczności, było w stanie dowieść genialną grę, która rzeczywiście jest tym, czego można się było po niej spodziewać i pod każdym względem jest w stanie zaoferować nam coś ciekawego, relatywnie świeżego, ale też niezbyt odbiegającego od tego, do czego przyzwyczajeni są gracze. Uważam, że właśnie takich produkcji w branży gier powinno być więcej i niekoniecznie tylko w sektorze indie.
Najlepszą grą niezależną według mnie jest Silksong. I to z dwóch powodów. Po pierwsze jest najlepsza, ale po drugie jest najbardziej niezależna. No właśnie tym gry niezależne powinny być. Małymi tworami, które są całkowicie niezależne od zewnętrznych nacisków. Niestety w przypadku początkujących studiów to nie jest do końca prawda. Zawsze gdzieś tam z tyłu jest ten wydawca, który czeka na zwrot ze swojej inwestycji. Dopiero Team Cherry pokazał, jak może wyglądać prawdziwy sukces, kiedy jedyna presja, jaką odczuwają, to ta wynikająca z ich ambicji.
W kwestii najlepszej gry indie i niezależnej, no to nie można nic innego podać niż Silksong. Mimo że nie jest to za bardzo gra, w którą za dużo pograłem, bo dosłownie na premierę miałem okazję tylko sprawdzić, tam początkowe trzy cztery godziny, to jednak niesamowite jest to, jak ta gra wybudowała wokół siebie legendę, jak ludzie czekali na nią przez długie, długie lata i jak właśnie małe studio stworzyło grę, która zawojowała rynek. Do takiego stopnia, że inni indie deweloperzy potrafią się kłócić i mówić, że Team Cherry niszczy branżę. Rozumiecie to? Wypuszczając dobrą grę, niszczysz branżę. Niesamowite.
Jeżeli chodzi o grę niezależną, no to tutaj mój głos idzie na Silksonga, nie na Clair Obscur, a to dlatego, że ja Clair Obscur nie uważam za grę niezależną, bo gry indie mają swoją definicję. Słowo independent ma swoje konkretne konotacje, a to, co się działo w trakcie premiery Silksonga, to jak ludzie po dwie, trzy godziny siedzieli na Steamie, próbując w ogóle kupić tę grę, zawiesili Steama <laughs> i wszystkie inne platformy, na których Silksong był dostępny. No i samo to, jak twórcy zdecydowali się podejść do sprzedaży tej gry, bo właściwie do samego końca nie było wiadomo, bo tam chyba dzień wcześniej dopiero wyciekła informacja na temat tego, ile ta gra w ogóle będzie kosztowała. Nawet sam fakt tego, że Silksonga nie można było kupić przed premierą, a to jednak jest ostatnio bardzo często, bardzo częsta praktyka robiona przez twórców, że gracze mogli gry kupować na bardzo długi czas jeszcze przed premierą, zanim w ogóle wyjdą jakieś recenzje, wyjdą jakieś opinie.
I co ciekawe, i to też absolutne chapeau bas za to, że <laughs> nawet recenzenci nie dostali kopii Silksonga wcześniej, więc te chyba osiemset tysięcy graczy na Steamie, z tego co pamiętam, no jest wynikiem absurdalnym. I no Silksong, cała ta beka przy premierze tej gry, no to jest coś, co myślę zapamiętamy na długo.
Co do najlepszej wychodzącej gry, taka, która cały czas jest wspierana przez twórców, dam Fortnite'a, ponieważ mimo że nie gram w grę, to ostatnio się dowiedziałem, że Quentin Tarantino nagrał tam krótki metraż, specjalnie na nowy sezon. Rozumiecie to? Quentin Tarantino, osoba, która nagrała Kill Billa, Django czy Nienawistną Ósemkę. Nagrała krótki metraż do Fortnite'a. To tylko pokazuje, jak chory budżet ma ta gra i ile tam jest kasy władowane. To jest wręcz niesamowite. Jest to pewnego rodzaju fenomen w całej branży.
Gra, która może się pochwalić najlepszym rozwojem na przestrzeni jakiegoś tam konkretnego czasu, jest dla mnie No Man's Sky i ten tytuł ta gra będzie dostawać tak długo, jak długo pewnie będzie dostawać to wsparcie. Dlaczego? Powód jest prosty. Hello Games od premiery w dwa tysiące szesnastym roku, która była totalną katastrofą według mnie, regularnie robi wszystko, aby nie tylko zmazać to negatywne wrażenie, które mogli mieć gracze podczas tamtej premiery prawie dekadę temu, ale jednocześnie robi wszystko, aby przyciągać cały czas nowych graczy do siebie. To jest niesamowite, ile pracy, wysiłku, często też miłości, chociaż umówmy się, to nie jest może najlepsze określenie, deweloperzy wsadzają w ten tytuł, sprawiając, że rzeczywiście jest powód, żeby do niego wracać, żeby go kupić, żeby w niego grać.
W kwestii najlepiej wspieranej gry wybieram Fortnite'a. Sam w niego nie gram, ale jestem w szoku, jak długo jest on w stanie utrzymać swoją wysoką pozycję w ramach gier usług. Gra jest cały czas rozwijana, ma coraz więcej kolaboracji z różnymi uniwersami, są tam wyprawiane prawdziwe koncerty. Nie mam pojęcia, co jeszcze by można dodać do tej gry, ale jestem pewny, że twórcy nie przestaną nas zaskakiwać masą nowego kontentu.
Best Ongoing Game, szczerze mówiąc, to jest jedna z najbardziej niepotrzebnych moim zdaniem mm, kategorii w tych nagrodach. Właściwie w Final Fantasy grałem trochę, w Fortnite'a nie grałem wcale, Helldivers ledwo liznąłem, to samo z Marvel Rivals, No Man's Sky nie wciągnęło mnie wcale. Natomiast no, gdybym miał tutaj oddać swój głos, no to chyba bym zagłosował na Final Fantasy z tego względu, że stał się realnym zagrożeniem dla WoWa na przestrzeni lat. Czy osiągnie kiedyś taki poziom? Nie wydaje mi się, ale jest naprawdę na bardzo dobrej drodze. Swoją drogą, dlaczego nigdy na przykład Heroes trzy <laughs> nie było nominowane? Mieliśmy Hotę przecież. No, tyle logiki w tych kategoriach.
W kwestii projektu udźwiękowania wybieram Death Stranding dwa On the Beach, ponieważ jest ona wybitna. Hideo Kojima jak nic postarał się, żeby oddać w pełni poczucie przebywania w tym świecie i audio jak najbardziej to oddaje. Nieważne po jakim terenie chodzimy i w jakim anturażu, zawsze rozpoznamy to po dźwiękach otoczenia właśnie. Nieważne czy to spadający deszcz, czy przesypujący się piasek, dźwięki w tej grze brzmią bardzo naturalnie, ale również wybitnie dobrze.
Jeżeli chodzi o najlepszy design audio w grze, która wyszła w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, no to będzie to dla mnie Battlefield sześć. Co by nie mówić o tej produkcji i niezależnie od tego, jaki mamy do niej stosunek, jedno trzeba przyznać. Ta seria zawsze cechowała się bardzo dobrym udźwiękowieniem efektów, wystrzałów, wybuchów, maszyn, wyburzeń. To jest zrobione na świetnym poziomie. To jest naprawdę absolutne mistrzostwo i widać, że na przestrzeni lat, no może poza paręmi małymi potknięciami przy dwa tysiące czterdzieści dwa, DICE nadal doskonale wie, co robić i nadal ma sprawdzone metody udźwiękowienia gry w taki sposób, że mając słuchawki na uszach rzeczywiście możemy poczuć się jak na polu bitwy. I ja rozumiem, że brzmi to bardzo okrągło w tym przypadku, aczkolwiek każdy, kto grał w B F A sześć, a później przesiadł się na przykład na Call of Duty czy jakiegokolwiek innego F P S-a tego rodzaju, zdecydowanie czuje i słyszy tą różnicę. Battlefield sześć pod względem designu audio naprawdę żyje.
Najlepszy dźwięk i tutaj powiem wam szczerze, ja się bardzo zawiodłem, że nominowane nie było Arc Raiders, bo dźwięk w tej grze jest zrobiony absolutnie fantastycznie. Tam każdy, każdy ark, czyli ten dron latający, ma zupełnie inny dźwięk. Z daleka słychać tak naprawdę, co się dzieje dookoła, czy ktoś otwiera właz, czy ktoś został zabity. No gra, raz, no, że gra jest świetna, ale udźwiękowienie w niej naprawdę jest zrobione fenomenalnie. Ale tutaj, jeżeli chodzi o udźwiękowienie, tym razem nie Clair Obscur, a Battlefield sześć zdecydowanie. Najlepsza muzyka, jak dla mnie chyba najprostsza kategoria, w której absolutnie żadnych wątpliwości tutaj nie miałem, Clair Obscur. To, to jak różnorodna jest ta muzyka. Mamy muzykę elektroniczną, mamy elementy wręcz metalowe. E, przy walce z Mimem mieliśmy jakieś takie skoczne, dziwne francuskie fuzje. osiem godzin muzyki stworzony przez gościa, którego znaleziono gdzieś na SoundCloudzie. Motyw przewodni walki z Lampmasterem. Kocham.
Muzyka w tej grze jest oszałamiająca. Naprawdę rzadko mi się zdarza, że słucham jakichś soundtracków z gier tak Poza graniem w nią. A właśnie soundtrack z Ekspedycji, a dokładniej rzecz biorąc Lumière, trafił na moje podsumowanie roku jako jedna z najczęściej słuchanych piosenek.
Nagrodę za najlepszą muzykę przyznałbym Lorienowi Testardowi, no czyli ponownie będę monotonny Clair Obscur, ponieważ nie tylko muzyka w tej grze jest świetnie zrobiona, podbija klimat, ale również jej zakres jest niesamowity. Mamy tutaj operowy śpiew, mamy tutaj totalne techno, no i ten kawałek z walki z mimem. Naprawdę uwielbiam to wszystko słuchać sobie w wolnym czasie i uważam, że to jest niesamowite, jak początkujący kompozytor był w stanie uzyskać tak świetny efekt. Ta nagroda wręcz należy mu się podwójnie, bo to nie tylko świetny kawał roboty, ale również wybitny debiut.
Jeżeli chodzi o nagrodę dla najlepszej ścieżki dźwiękowej w całym dwa tysiące dwudziestym piątym roku, no to ja wam tutaj muszę powiedzieć, że doszło do poważnego nieporozumienia, bo tytuł ten powinien zgarnąć Kingdom Come Deliverance dwa. Osobiście uważam, że Jan Walta stworzył absolutnie najlepszy soundtrack do tej gry, najlepszy jaki był tylko możliwy. Kompozycje, które się tam pojawiały, jak chociażby ten słynny motyw z katedry Świętego Wacława, czy Lacrimosa, to są absolutne bangery. No ale skoro nie ma Kingdom Come, to niech będzie Ekspedycja. Rzeczywiście jest to genialnie skomponowana ścieżka dźwiękowa. Jest różnorodna, jest też dobrze korespondująca z tym, co dzieje się na ekranie i ma ona w sobie coś z takiego francuskiego kina. I jeżeli nie mogę wybrać Henryczka, no to dobra, niech będzie Ekspedycja.
W kwestii najlepszego art direction, no ponownie wybieram Clair Obscur. I tutaj mam wrażenie, że cały czas się powtarzam. No ta gra jest po prostu wybitna pod względem audio i wizualnym, natomiast jeśli miałbym coś tutaj wyznaczyć, no to motyw malarstwa, który się dzieje w całej tej grze. Jest on na początku trochę niewidoczny, natomiast potem wychodzi na dalszy plan i naprawdę to jak nic innego podkreśla to, jak bardzo artystyczna jest ta gra. Po całokształcie tej gry widać, że ona nie jest zrobiona tylko przez graczy dla graczy, ale również przez artystów dla artystów.
W kwestii najlepszego stylu artystycznego miałem tutaj pewną zagwozdkę, muszę wam powiedzieć, bo wahałem się pomiędzy Ekspedycją a Silksongiem, ale po takim naprawdę długim namyśle wybrałem jednak tą drugą opcję. Powód jest oczywisty. W przypadku Hollow Knighta mówimy tutaj o bardzo specyficznej, stylizowanej, kreskówkowej grafice, która pełna jest bardzo różnych i naprawdę przemyślanych detali. Całe środowisko, animacje, wszystko co widzimy na ekranie zbija się nam w jedną spójną całość. Kolory, wspomniane animacje, detale, otoczenie, środowisko, to wszystko współgra ze sobą do tego stopnia, że Ekspedycja, która ma bardzo dużo naleciałości typowych dla gier stworzonych na silniku Unreal Engine, po prostu tutaj bardzo mocno nie dojeżdża.
To jest kategoria taka zdecydowanie najtrudniejsza, ale wybiorę Clair Obscur, jeżeli chodzi o kierunek artystyczny. I tutaj Clair Obscur tak naprawdę wygrywa tylko i wyłącznie różnorodnością, bo konkurencja była naprawdę bardzo zacna.
W kwestii najlepszej narracji miałem tutaj poważną zagwozdkę, bo wahałem się pomiędzy Ekspedycją, której historia jest naprawdę na najwyższym możliwym poziomie, ale ostatecznie wolałem wybrać w tym przypadku Kingdom Come Deliverance dwa i zanim ktoś się rzuci na mnie z widłami, to już tłumaczę dlaczego. Warhorse Studio, tworząc drugą część, nie tylko nie zapomniało o najważniejszych narracyjnych elementach jedynki, ale znacząco je rozwinęło. Ta gra w wielu momentach bawi się samą sobą. Bo jeżeli sobie tak pomyślimy o sytuacji, w której znalazł się główny bohater, no to jest ona całkowicie nieciekawa, a mimo wszystko właśnie w te poważne wydarzenia, które no, ważyły na historii całego kraju, wplecione były wątki humorystyczne, często dało się pośmiać, dało się też wzruszyć niektórymi momentami. Były też zadania, które rzeczywiście wzbudzały pewne uczucie niepokoju. I właśnie za to Warhorse Studio zdecydowanie zasłużyło na tą nagrodę.
No tutaj pod względem narracji, jak dla mnie Clair Obscur jest absolutnie bezdyskusyjnie najlepszą grą, bo to jest gra, która, tak jak już wspomniałem wcześniej, gdzieś w ponad połowie gry odwraca wszystko o sto osiemdziesiąt stopni, w której okazuje się, że Złol z samego początku tak naprawdę miał rację, a to zakończenie, które na samym początku uważaliśmy za dobre, koniec końców okazuje się tym zakończeniem złym. To jest jedyny słuszny tak naprawdę wybór w tym zestawieniu.
W kwestii narracji wybieram Clair Obscur i to dlatego, że jest wybitna właśnie pod względem narracji. Tak jak gra przedstawia nam informacje odnośnie przyszłych ekspedycji, sprawia, że mamy wrażenie, że jesteśmy jedynie puzzlem w całym świecie. Jesteśmy kolejną ekspedycją, której prawdopodobnie się nie uda, a która postawi fundamenty pod przyszłe wyprawy. Jest w tym coś wzniosłego i naprawdę nie wiem, jaka inna gra mogłaby wygrać w tym roku właśnie tą kategorię.
The Game Direction, czyli najlepsza reżyseria w tym roku. I tutaj mój głos idzie na Death Stranding dwa. To, jak ta gra wygląda, w jaki sposób została, no chciałem powiedzieć, sfilmowana, ale te rzeczy naprawdę ogląda się jak film, one są wyreżyserowane wręcz perfekcyjnie. I ja do samego końca naprawdę zastanawiałem się tutaj między Clair Obscur a Death Stranding. I na plus na pewno w Clair Obscur jest ta różnorodność, ale chyba nie do końca w tej kategorii o to chodzi, a myślę, że o tym powiemy sobie jeszcze później. Hideo Kojima znany jest z tego, że jego gry ogląda się właściwie jak filmy, to o czym już mówiłem, i cutscenki jak zostały tam wykonane, to jest absolutna topka topek. Niektórzy zarzucają Kojimie, że te cutscenki są przesadnie długie i ja generalnie się z tym zgadzam, ale no skoro już mówimy o tutaj o reżyserii, to naprawdę Hideo Kojima jest osobą, która naprawdę nie ma sobie równych, chociaż Clair Obscur niewątpliwie swoje momenty w tej kwestii również miało.
Ale tutaj mój głos idzie na Death Stranding dwa.
W kwestii reżyserii wybieram Clair Obscur i tutaj chyba nie muszę zbyt dużo tłumaczyć. Już scena otwierająca pokazuje, że jest to sztuka przez wielkie S albo Sz. To jak kadr, narracja i obrazy, jakie widzimy, wzbudzają w nas emocje, naprawdę zasługuje na tą nagrodę.
Jeżeli chodzi o grę, która zasłużyła na wygraną w kategorii najlepsza reżyseria, no to wybór jest oczywisty i jest to Ekspedycja. Wizja zakładająca w przypadku gameplayu J R P G z elementami bardziej zręcznościowymi, do tego to wszystko opakowane w taki styl kina francuskiego, względnie dobrze napisane postaci, no to jest coś, co rzeczywiście wyprzedza wiele produkcji z segmentu triple A i to o lata świetlne. Wybór gry roku dwa tysiące dwudziestego piątego nie był dla mnie prosty, bo miałem tutaj swoich trzech kandydatów. Ekspedycję Silksonga i Kingdom Come Deliverance dwa. Ostatnia z tych gier rezonuje ze mną bardzo mocno i szczerze powiedziawszy przez długi czas uważałem, że to właśnie ten tytuł zasłużył na miano GOTY dwa tysiące dwudziestego piątego. Po dłuższym namyśle zrozumiałem jednak, że Warhorse Studio, mimo że stworzyło grę dla mnie praktycznie idealną, to w takim bardziej zdystansowanym podejściu na tytuł ten zasłużył jednak Hollow Knight Silksong. I zanim rzucicie się na mnie z widłami, mówiąc, że ta ekspedycja powinna wygrać, powiem wam, że być może i gdyby Silksong zadebiutował w zeszłym albo w przyszłym roku, to nagroda poleciałaby do ekspedycji. Mimo wszystko uważam, że Hollow Knight Silksong ze względu na swój pomysł, na rozwinięcie elementów z pierwszej części, ze względu na to, z jakim pietyzmem została zrobiona ta produkcja, zasługuje na to miano. Jest to tytuł, który rzeczywiście potrafi się obronić i to w krótszym i w dłuższym okresie czasu. Wydaje mi się też, że będziemy mogli mówić o Silksongu jako o grze, do której ludzie będą wracać przez lata i nie tylko przy okazji na przykład premiery kolejnej odsłony Hollow Knighta, ale przy okazji jakiejkolwiek. Jeżeli będą chcieli dobrą platformówkę, jeżeli będą chcieli ciekawą historię, jeżeli będą chcieli fajny styl artystyczny, oryginalne podejście, no to wydaje mi się, że bardziej niż do ekspedycji zwrócą się właśnie w stronę Silksonga.
Za najlepszą grę, za ogólnie całokształt, nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu wskazać Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy. Gra studia Sandfall jest swego rodzaju ewenementem wśród obecnych gier. I takie coś zdarzyło się ostatni raz dwa lata temu przy premierze Baldur's Gate'a trzy, bo trzydziestotrzyosobowe studio stworzyło naprawdę niesamowitą produkcję, która nie dość, że pobudza nas gameplayowo jako graczy, bo jest niesamowicie przyciągająca, nawet jeżeli ktoś nie lubi J R P G-ów, To jeszcze pod względem fabuły, narracji czy reżyserii, tak jak ona wygląda, to jest serio niesamowita produkcja. To, jak jest przedstawiona fabuła, jakie motywy ona przedstawia, jak ona jest napisana, ogólnie całokształt, jak nawet ta gra powstawała, jest inspirujący dla dalszych twórców. Właśnie przez Ekspedycję będę bardziej się przyglądał temu studiu, bo gdzieś oni się zaznaczyli na tej gamingowej mapie świata. Jako studio, które potrafi naprawdę stworzyć niesamowitą produkcję, która zachwyci miliony.
Game of the Year. Wybieramy sobie grę roku. Jak już widzicie, ja zagłosowałem na Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy. Z kilku bardzo ważnych powodów. Nie jestem fanem kultury francuskiej. Nie jestem fanem muzyki francuskiej. Nie jestem też fanem J R P G ów. A Sandfall Interactive połączyło te wszystkie elementy, o których właśnie mówię, i stworzyło grę fenomenalną, która wciągnęła mnie chyba jak żadna inna w tym roku. No chyba że Arc Raiders, ale ci, niestety Arc Raiders nominowane nie jest, a trochę ubolewam. I zrobiło jeszcze jedną rzecz. Po pierwsze, połączyło coś, co do pewnego momentu wydawało mi się, że jest nie do zrobienia. To znaczy połączyło walkę w systemie turowym i dodało dynamikę, co ogólnie łączyć się nie powinno. A Sandfall Interactive zrobiło właśnie walkę dynamiczną, coś co totalnie się wyklucza. Do tego dochodzi jeszcze w ogóle historia, fabuła, bo sama gra zaczyna się od tego, że mamy misję, tak? Musimy zabić malarkę, musimy ją pokonać, żeby powstrzymać gommage, czyli ten proces, w którym ludzie po prostu z roku na rok coraz młodsi znikają z Lumiere. Ale później ta fabuła obraca się o sto osiemdziesiąt stopni i nagle okazuje się, że ona jest o zupełnie czymś innym. O rzeczy, która jest bardziej przyziemna niż mogłoby się nam wydawać i najlepsze tytuły powinny uczyć się od tego młodego, nowego francuskiego studia. Rzecz absolutnie perfekcyjna. Nie byłem, szczerze mówiąc, pewien, czy nie zagłosować na Kingdom Come Deliverance dwa, bo ja jestem ogromnym fanem pierwszej części, natomiast uważam, że Kingdom Come Deliverance dwa jest grą niestety od jedynki gorszą. Ale szczerze mówiąc, i nie wiem, jak bardzo moje słowa się zestarzeją, wydaje mi się, że w The Game Awards namieszać może Death Stranding dwa, bo to też jest gra świetna i wizualnie przede wszystkim jest moim zdaniem jedną z najlepszych gier, e, jakie widziałem do tej pory. I to, jak ona działa na PlayStation pięć, naprawdę też chapeau bas, panie Kojima.
Ale gdybym miał wybrać grę roku, Clair Obscur.
Jeśli w dwa tysiące dwudziestym piątym słyszę Game of the Year, to myślę Silksong. Wiem, że mówiąc to narażam się na krytykę, no bo przecież Clair Obscur było tak dobre. Narracja, fabuła, y, grafika, no i przede wszystkim gameplay, wskrzeszenie starych J R P G-ów. To naprawdę jest coś, za co można by było dostać tytuł gry roku. A mimo to wybieram Owady. No bo Silksong z zewnątrz może się wydawać, że jest po prostu większym Hollow Knightem, bardziej rozbudowanym. Może trochę flow rozgrywki się zmieniło, ale to dalej to samo. I w tym momencie trzeba to ukrócić i powiedzieć, że nic bardziej mylnego. To owoc kreatywności, ciężkiej pracy i miłości Team Cherry, który pracował nad nią sześć lat. W zamian dostaliśmy grę pełną zawartości, to takiej ciekawej. Na każdym kroku można było się zaskoczyć i było widać tą jakość. Fakt, że Team Cherry odniósł tak duży sukces, wciąż pozostał garażowym zespołem tworzącym gry, a następnie wydał wielki hit, uważam za prawdziwy przełom i coś, co chciałbym widzieć częściej w branży gier. No bo chyba nikt mi nie odmówi racji, kiedy powiem, że Silksong to anomalia w podobnej skali jak Baldur's Gate, ale z całkowicie innych przyczyn i za to należy jej się tytuł gry roku.
No i tak właśnie dojechaliśmy do końca tego naszego typowania na The Game Awards dwa tysiące dwadzieścia pięć. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na temat naszych typów, czy się z nimi zgadzacie, czy się nie zgadzacie. Bardzo chętnie przeczytamy, tylko no właśnie, nie rzucajcie w nas widłami za bardzo. Tutaj odsyłam was też do ostatniego materiału, który pojawił się na naszym kanale. No, oczywiście ja jak zawsze bardzo polecam. A my słyszymy się już niebawem w kolejnym materiale, więc trzymajcie się, do następnego i cześć!
<laughs> Co jest? <laughs>